Niczym gwiazda pośród nocy, siłą blasku wstaje słońce, wstań i ty, i spójrz w górę, uwierz w siebie, odrzuć troski. Ludziom, ludzkim sercem graj melodię, żyj w miłości dla miłości, nie zapomnij też o innych, by doświadczyć swej radości. Kto pragnie zmienić świat, powinien zacząć przede wszystkim od siebie. Szczęśliwy, pełen optymizmu, o radosnej twarzy autor.
Tajna historia światła. Dreszcz jaskini. Świątynia w wapieniach z bieli i czerni. Szarość bez znaczenia. Złoto kuli ciężko czeka. I kaplica w wapieniach z bieli i czerni. Szarość bez znaczenia. Rzeźba ze mnie. Przymiot małego Boga. Krzyk złota w niej. Na polanie turzycą trzaska suchości jesieni. Szelest miasta za mną i dom swój.
W Domu Kultury Koszutka w Katowicach odbyło się ciekawe spotkanie Potyczki poetyckie Krystyny Urbańczyk-Basińskiej i Jana Kończyńskiego. Krystyna jest poetką i malarką, a Jan poetą i literatem. Trudno mi rozstrzygać, kto wygrał, bo poezje się uzupełniały i zadowolenie widzów świadczyło, że się to podobało. Od kiedy pani pisze?
Od dzieciństwa, czyli zaczęło się w szkole podstawowej, później poprzez szkołę średnią i całe życie dorosłe do dnia dzisiejszego, z małymi przerwami na wychowywanie dzieci na przykład.
Ale jeszcze jest malowanie.
Malowanie tak na bardzo poważnie zaczęło się w latach siedemdziesiątych, ale to poczucie malarstwa, to, ten artyzm wyssałam z mlekiem matki. I pamiętam, że zagłębiałam się w rysowaniu, w malowaniu i to dawało mi wiele, wiele radości.
I dzisiaj mamy efekty tego. Pan jest poetą i literatem i też pan zaczął pisać w młodości, z tego co słyszałem.
Tak, zacząłem od szesnastego roku życia, może nawet ciut wcześniej, to było troszeczkę niezdarne, ale później, kiedy na przestrzeni lat troszeczkę własny warsztat udoskonalałem poprzez czytanie innych Ciekawych pozycji, na przykład Gałczyńskiego. Bardzo lubiałem Kochanowskiego czytać. Oczywiście to już nie jest poezja, ale zasób słów był wtedy bardzo bogaty dla mnie, który przełożył się na bogatsze słownictwo w moich wierszach. Ponadto w ostatnich latach bardzo dużo podróżuję i podróż też wspomaga mnie poprzez pewne zwroty również obcojęzyczne, które wykorzystuję dla potrzeb własnego wiersza.
Niezależnie od pisania i malowania, działacie na niwie artystycznej, wspomagając innych.
O tak, bo chcemy zostawić ślad po sobie. Zbieramy pamiątki z lat poprzednich ku przyszłym pokoleniom.
Dom Pracy Twórczej ma powstać.
Tak, gdzie w Kuźnicy Błońskiej, województwo łódzkie.
Gdzie?
Posiadłość ta moja mieści się na terenie Brąszewickiego Parku Krajobrazowego i tam w warunkach wiejskich, w otoczeniu prawdziwej, żywej przyrody będziemy spotykali się od czasu do czasu cyklicznie na spotkaniach poetyckich. Będą zapraszani również malarze, poeci i być może rzeźbiarze. Sprawa jest rozwojowa i jednym słowem artyści.
Artyści.
I początek w tym roku, czerwiec dwa tysiące dziewiętnasty rok. Zaczynamy.
Dom Poety w Ostrowie Wielkopolskim już działa.
To już działa. W tym roku dwudziestego maja, w moje urodziny, będziemy obchodzić drugą rocznicę otwarcia. Wcześniej było to troszeczkę tak niezgrabnie, niezdarnie, ponieważ już rok wcześniej ten zaczyn powstawał i wiele osób jeszcze przed szumnym otwarciem, które było rok temu, już był udostępniony dla publiki. Można było przyjechać, zwiedzić, odpocząć, rozkoszować się chwilą, pobudzając własne zmysły i nostalgiczne nastawienie do życia. I to jest bardzo ważne, ponieważ w tym pędzie życia powinniśmy zastanowić się, dokąd brniemy, a kiedy się zatrzymujemy po drodze, tak zwany ten przystanek chwilowy, on po- pomaga i pozwala nam naładować własne akumulatory organizmu, gdzie możemy mieć jeszcze większą siłę, aby iść dalej, czego bym wszystkim Państwu życzył, ponieważ sto lat i więcej to jest dzisiaj rzadkość, a najpiękniejszą rzeczą jest sto lat, sto lat i jeszcze drugie sto.
Pojedynki poetyckie to taki epizod wojenny, porównując to. Kiedy następna taka walka poetycka nastąpi?
O, oczywiście, że będzie. Już dzisiaj zapraszamy dwudziestego szóstego kwietnia do Tęczy w Tychach. Godzina siedemnasta trzydzieści.
Zapraszamy wszystkich do Tęczy w Tychach i będzie pojedynek poetycki.
To będzie bardzo wyrównana walka, chcę dodać, i przede wszystkim na pewno nie będzie żadnej powtórki na spotkaniach. Za każdym razem będziemy w stu procentach robić coś innego. Działać na niwie poezji również, ponieważ poezja cały czas żyje. Stale mamy świeże pomysły na własną poezję z życia wziętą i ona będzie w następnych potyczkach poetyckich tutaj, jak Krystyna pięknie zdążyła powiedzieć, w Tychach, później w Złoczewie, być może w Wielkopolsce całej też.
Jeżeli ogarniemy cały temat, będziemy bardzo szczęśliwi dla Państwa służyć wszelkimi słowami poetyckimi ku lepszej naszej przyszłości.
Powiedział pan, że za każdym razem ta potyczka poetycka jest inna. Mnie się wydaje, że zależy to głównie od czytelników, którzy chcą coś usłyszeć i ta atmosfera udziela się wam jako poetom, którzy jesteście no, bohaterami wieczoru na przykład.
Poniekąd też, ale główna walka odbywa się między nami. Walka pokojowa, zawsze pokojowa, po sercu.
I dodam do tych słów, że nie ma tu zwycięzców. Jest znak równości.
To jest to, co zauważyłem na początku, zadowolenie widzów i wszystkich czytelników, którzy tu byli. Dziękuję bardzo i życzę kolejnych udanych potyczek.
Dziękuję bardzo.
Ja również serdecznie Panu dziękuję.
I do zobaczenia na następnych.
Dziękuję wszystkim Państwu, którzy przybyli na nasze spotkanie. Polecamy się na przyszłość. Zapraszajcie nas gdziekolwiek jesteście, w jakim zakątku kraju i świata. Chętnie przyjedziemy. Wszystkiego dobrego.
Jesteśmy dla Was.